Pogański Rzym, moi mili, szczycił się swoimi westalkami, owymi dziewicami, które na pewien czas ślubowały Panu Bogu swoje dziewictwo, po to, aby w ten sposób oddać się na służbę dla całego państwa, dla całego miasta, dla całego imperium rzymskiego. Aby ofiarą ze swojego dziewictwa, aby ofiarą z rodziny, której nie zakładały, mogły wyprosić u tego całego panteonu bóstw rzymskich łaski niezbędne dla całego imperium rzymskiego. Jest pewnym paradoksem, że tak odległy od wszelkiego umiłowania, co tu dużo mówić, cnoty, a zwłaszcza od poszanowania czystości Rzym, tak wielkim szacunkiem darzył owe niewiasty, których mimo wszystko dziewictwo, jeśli porównamy je z dziewictwem i czystością niewiast katolickich, dziewic, panien katolickich, tak było tylko nikłe i tak było tylko odległe. Jeszcze bardziej natomiast powinno zdziwić nas, że katolicka Polska, w przeciwieństwie do pogańskiego Rzymu, swoimi dziewicami Bogu poświęconymi się nie szczyci. Że swoimi dziewicami Panu Bogu poświęconymi się nie chlubi i dla dobra tychże oraz pamięci tychże tak niewiele czyni. Największym być może świadectwem tego jest fakt, jak szybko w pamięci Polaków zatrzeć się mogła postać skądinąd tak wielkiej świętej, którą była święta Kinga, księżna krakowska, sandomierska i sądecka. Czytamy w Piśmie Świętym, w Starym Testamencie laudacje na cześć wielu niewiast, które to laudacje zadają kłam temu, jakoby religia żydowska, religia mojżeszowa była religią wrogą niewiastom. Czytamy bowiem pochwałę na cześć królowej Saby, która przybywa, aby oddać cześć Salomonowi, aby od niego uczyć się mądrości, aby z nim na najpoważniejsze tematy rozmawiać. Czytamy pochwałę na cześć królowej Estery, która wyratowała Żydów tym, że właśnie królową była i wstawiać się mogła u króla. Czytamy wreszcie pod koniec życia tejże pochwałę na cześć Batszeby, matki króla Salomona, splamionej co prawda grzechem w młodości, Ale po odpokutowaniu tego grzechu zasługującą na to, aby stać się matką królewską i u tronu swojego syna nieustannie orędować za ludem. Wreszcie znamy ten piękny poemat o niewieście dzielnej, mężnej, który daje nam ostatni rozdział Księgi Przysłów. Wszystkie te przykłady ze Starego Testamentu pokazują nam, jak wielkim szacunkiem, jak wielką czcią chce Pan Bóg, aby otaczać wszystkie te niewiasty, które swoim pobożnym życiem przyczyniają się zarówno dla własnego uświęcenia, jak i dla dobra ludu, z którego pochodzą. Święta Kinga, pani na Sączu, jest niewątpliwie jedną z takich niewiast. Jest niewątpliwie jedną z pereł, które rozjaśniają swoim blaskiem firmament złożony ze świętych pańskich. Jest ona niewątpliwie jedną z tych postaci, którą zaliczyć możemy do tego złotego wieku chrześcijaństwa, wieku XIII, który jak żaden inny wiek wcześniej i niestety jak żaden póki co wiek później rozbłysnął blaskiem prawdy ewangelicznej. Ludzie co prawda nie grzeszyli w owych czasach mniej, ale w większym poszanowaniu mieli prawo ewangeliczne i według tych praw ewangelicznych chcieli urządzać swoje życie. I najdobitniejszym przykładem tego jest właśnie święta Kinga, którą dzięki opatrzności Bożej my możemy mieć jako szczególną patronkę tego naszego skromnego apostolatu tu na ziemi sądeckiej. Córka węgierskiego rodu królewskiego, żona Bolesława Wstydliwego. Wielka dobrodziejka swojego ludu, nad którym została ustanowiona. Ale co właściwie sprawia, że zasługuje ona na tytuł tak wielkiej świętej, wielkiej księżnej, wielkiej orędowniczki swojego ludu i jego dobrodziejki? Zbliżają się, moi drodzy, wybory, o których coraz częściej będziemy słuchali, słyszeli, chcąc czy nie chcąc. Powinniśmy zatem postawić sobie pytanie, czy jest możliwe, aby być katolikiem i skutecznie rządzić państwem, uprawiać politykę. Czy można być politykiem i zostać świętym? I właśnie święta Kinga pokazuje, że jak najbardziej można.
Nie ma tutaj absolutnie żadnej sprzeczności, jeżeli ten urząd, na którym postawi nas Pan Bóg, chcemy wypełniać właśnie jako wolę Bożą, ale tylko i wyłącznie w oparciu o prawa i zasady Boże. Co zatem było tą najwznioślejszą zasadą, która zapewniła świętej Kindze, jeśli można tak powiedzieć, skuteczność w pełnieniu przez nią urzędu, który wyznaczyła jej opatrzność? Niewątpliwie moglibyśmy wymienić cały szereg cnót, którymi ona się wykazała. Ale jedna z nich niewątpliwie wywarła w jej życiu znaczenie najważniejsze. Cnotą tą, moi drodzy, była tak bardzo zapomniana i tak często znienawidzona w naszych czasach i także w tej naszej rzekomo katolickiej Polsce cnota czystości, ba więcej, cnota dziewictwa. I jeśli chcielibyśmy wskazać, co było tym motorem konkretnym, jedynym, który sprawił, że mogła nasza święta takim heroizmem się wykazać, niewątpliwie było to właśnie za interwencją boską zachowane dziewictwo i to w stanie małżeńskim. To była ta siła napędowa, która sprawiła, że z niezmąconym umysłem, ze szczerym sercem mogła poświęcić się wszystkim obowiązkom, jakie wyznaczyła jej opatrzność. Święta Kinga, moi drodzy, tylko i wyłącznie boskiej interwencji, boskiej woli zawdzięcza zachowanie dziewictwa. Doskonale wiedziała, że wstępując w związek małżeński nie może liczyć na zachowanie tego przywileju, gdyż nie jest to przywilej związany z życiem małżeńskim. Ale rozeznając w swoim sercu, że jest to cnota, której w sposób szczególny wymaga od niej Pan Bóg, cnota dziewictwa, wiemy, że za zrządzeniem boskim udaje się ją przekonać swojego męża Bolesława Wstydliwego do tego, aby ową cnotę dziewictwa zachowali w małżeństwie aż po jego kres. Zniechęcana była, odwodzona przez swojego spowiednika od zachowania tego postanowienia. Chciała się poddać pokornie woli Bożej. Nie ręczyła być może za siebie i nie chciała się przeciwstawić swojej woli Bożej i gdyby trzeba było, rzeczywiście pełniłaby obowiązki małżeńskie, obowiązki matki. Niemniej jednak to silne przekonanie wzięło się z niewątpliwie natchnienia boskiego. Jej spowiednik starał się bowiem odwieść ją od tego postanowienia, aby dać księstwu krakowskiemu, sandomierskiemu oraz Sądecczyźnie następcę tronu, wskazując chociażby świętej Kindze na przykład jej krewnych, świętej Elżbiety z Turyngii czy świętej Jadwigi, które wszystkie zostały świętymi dzięki małżeństwu, w małżeństwie wydając na świat potomstwo i następców tronu. Święta Kinga według tradycji, według podania miała jednak powiedzieć, że ona nie może, tak jak jej krewne, jak jej ciotki, tej drogi świętości wybrać dla siebie, gdyż za bardzo obawia się o swoją słabość. Nie jest tak święta i umocniona w cnocie, jak swoje krewne i dlatego wie, że musi całkowicie wyrzec się przyjemności związanych z posiadaniem rodziny, aby móc wytrwać w łasce. I Pan Bóg rzeczywiście pobłogosławi także ten zamiar, jak poświadczyło to całe jej życie. To dziewictwo, moi drodzy, jednak świętej Kingi nie jest gwarancją dostania się do nieba. I słyszeliśmy to w dzisiejszej Ewangelii. Wszystkie 10 niewiast było pannami, było dziewicami, ale tylko 5 z nich się zbawiło. Tylko 5 z nich zostało dopuszczone na ową ucztę królewską, ucztę godową. Te, które były mądrymi, posiadały nie tylko cnoty czystości i dziewictwa, ale i przede wszystkim roztropności. I także tej nie brakowało patronce dnia dzisiejszego. Wiemy, że była ona gospodarną, zaradną dobrodziejką swojego ludu. I to dziewictwo, które Pan Bóg pozwolił jej zachować, obróciła, aby z większą energią poświęcić się sprawom publicznym. I czy któryś ze współczesnych polityków wpadłby na taki pomysł, na jaki wpadła święta Kinga, aby uprawiać politykę, aby wypraszać błogosławieństwo dla ludu, nad którym przychodzi im przewodzić, roztaczać rządy? Święta Kinga nie inwestuje w armię, nie inwestuje w udogodnienia infrastrukturalne, nie troszczy się tak bardzo o podatki, ale gdzie upatruje na swoją największą skuteczność? W zakładaniu klasztorów.
Ona doskonale wiedziała, co tak naprawdę się liczy. O ileż bardziej wzniosła i niezbędna także dla naszego dobrobytu tutaj na ziemi jest ta perspektywa nadprzyrodzona. Święta Kinga wie, że przede wszystkim, aby lud był szczęśliwy, potrzeba mu łaski Bożej i żadne starania ludzkie, żaden spryt ludzki, nie wiadomo ile pokończonych fakultetów, pomysłów na gospodarkę, wolną gospodarkę, obniżanie podatków czy jeszcze inne cuda gospodarcze, wszystko to nie zda się na nic, jeśli nie pobłogosławi Pan Bóg. A to błogosławieństwo mogą ściągnąć tylko i wyłącznie dusze Panu Bogu oddane. Dlatego nie zawaha się dołożyć wszelkich trudów, aby otworzyć drugi w Polsce po Zawichwoście klasztor sióstr Klarysek, tego rodzącego się zgromadzenia panien oddanych w ubóstwie na służbę jedynemu królowi, Jezusowi Chrystusowi, ich oblubieńcowi. I wiemy, że mimo różnych perypetii czyni to z powodzeniem, fundując w Starym Sączu klasztor panien żyjących według reguły świętej Klary. To jest inwestycja, która pozwala zapewnić błogosławieństwo całym narodom. Moi drodzy, zadajmy sobie zatem pytanie, patrząc na przykład świętej Kingi, gdzie my jesteśmy z naszymi myślami, z naszymi planami, z naszymi programami politycznymi. Czy rzeczywiście należycie cenimy cnotę czystości i dziewictwa? Czy gorąco zabiegamy o liczne święte powołania kapłańskie i zakonne poprzez naszą ofiarę? Czy sami w największym poszanowaniu mamy cnotę dziewictwa, tę w stanie wolnym, czy też cnotę czystości, do której zobowiązani są wszyscy chrześcijanie, niezależnie od stanu, w którym żyją? Czy staramy się o to, aby być może dla naszych dzieci wyprosić łaskę powołania? Czy też może, owszem, modlimy się o powołania, ale dodajemy małą klauzurę, byle tylko to powołanie nie wzięło się z mojej rodziny. Byleby tylko Pan Bóg nie wybrał mojego syna albo mojej córki dla siebie. Czy jesteśmy zatem szczerzy w umiłowaniu tej jakże bardzo znienawidzonej przez świat i szatana cnoty czystości? Zobaczmy tylko całe to szaleństwo, które ogarnęło dzisiaj świat, ten kult czterech zakazanych literek, Nie jest niczym innym niż właśnie deptaniem po cnocie czystości. Jest nową, obłudną i przewrotną nazwą dla grzechu znanego jako grzech rozwiązłości i rozpusty. Tylko tyle. Szatan nie wymyślił tu nic nowego. W jaki sposób my się przyczyniamy do tego, aby z tą zgubną ideologią, szatańską ideologią walczyć? Czy rzeczywiście wierzymy w to, że czystość chrześcijaństwa, że dziewictwo chrześcijańskie jest tą jedyną siłą napędową, która może przynieść błogosławieństwo wszystkim narodom, która może stawić odpór wszelkiemu złu? Czy też może jesteśmy niczym faryzeusze, którzy jedno owszem głoszą, ale niczego nie robią, aby to, co głoszą, wprowadzić w życie. Spójrzmy na przykład świętej Kingi i nie użalajmy się nad sobą, że być może tyle okazji do pielęgnowania tej cnoty utraciliśmy, że być może nasze życie dalekie było od ideału do tej pory, ale od tej chwili postanówmy zrobić wszystko, aby tak jak ta święta właśnie w trosce o czystość naszą, czystość naszych dzieci, prawdziwie chrześcijańską czystość wynikającą z niepodzielonego dla Chrystusa serca, pielęgnować, rozszerzać i chronić. A możemy być pewni, że i my, także w tych trudnych czasach, w których żyjemy, doznamy takich samych błogosławieństw, jakich doznała i Kinga, która przecież w nie mniej przewrotnych czasach żyła. Czasach, które także wolne, dalekie były od pokoju, nękane różnymi wojnami, najazdami tatarskimi, mongolskimi i tak dalej, i tak dalej. Wpatrzmy się zatem w tę, w cudzysłowie, prawdziwą katolicką westalkę, która dla dobra swojego narodu rezygnuje ze szczęścia posiadania własnej rodziny, uciekając się jej orędownictwa. 700 lat po jej śmierci bądźmy pewni, że jej wstawiennictwo u tronu Bożego bynajmniej nie osłabło i także dla nas, żyjących w XXI wieku, święta Kinga może zjednać u Pana Boga tyle łask i dobrodziejstw, ile zjednała dla swoich ziomków, współrodaków żyjących w wieku XIII. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.